Osieczna dzisiaj będą trzy górki. Za mną Muzeum Młynarstwa i Rolnictwa, do którego zawitamy pod koniec. Najpierw jednak idziemy na uroczą górkę, na której jest wspaniała wieża, na której jeszcze nigdy nie byłem. Bardzo jestem ciekaw. Skręcamy w ulicę Łoniewską i nią praktycznie do samego lasu, w którym zdobywać będziemy górę, na której stoi wieża. Przy Łoniewskiej w lasku po prawej stronie, już na rogatkach Osiecznej, dawny cmentarz ewangelicki. Z muzeum z wiatrakami już widać to wzniesienie w oddali, trzeba je wypatrzyć i kierujcie się ulicą Łoniewską w tamtą stronę. Powinniście bez problemu trafić. Wyszliśmy już z Osiecznej, idziemy wzdłuż łąk, rysuje już się na horyzoncie las, idziemy wzdłuż drogi na Poniec i na Łoniewo, stąd ulica Łoniewska. Wrzucę gdzieś w filmie oczywiście jak zawsze mapę, ale jeśli zapamiętacie, że z Osiecznej kierować się na Łoniewo i na Poniec wzdłuż drogi i jak dojdziecie do lasu, tam jest podobno jakiś zakręt śmierci, coś takiego jak w Szklarskiej Porębie. Zobaczymy ten zakręt, czy rzeczywiście jest taki straszny jak w Szklarskiej. I gdzieś w rejonie tego zakrętu prosto do lasu i potem w lewo, tak wynika z mapy, i powinniśmy dotrzeć do góry, na której jest wieża. Jarek Jankowski, właściciel muzeum w Osiecznej, mówił mi, że tu gdzieś jest zakręt śmierci. Wygląda na to, że to jest to. Spacer, który dzisiaj robię z Osiecznej na wieżę widokową i z powrotem do Osiecznej, do tamtejszego muzeum z wiatrakami, do Jarka Jankowskiego, to w sumie mniej więcej pięć kilometrów, czyli nawet zimową porą możecie w sobotę przejechać się, odwiedzić skansen. Jarek i jego żona są bardzo gościnni, także gorąco Wam polecam. Pod koniec filmu ów skansen, owo muzeum Wam pokażę. Za Osieczną, idąc wzdłuż Łoniewskiej na Łoniewo, dosłownie po dziesięciu minutach naszym oczom ukazuje się duża, wyraźna tablica informująca o tym, że na Jagodę dwa, na tą wieżę, na górkę skręcamy w prawo. Zobaczcie, tej tablicy na pewno nie przegapicie.
Ale jeśli nie macie za dużo sił, możecie podjechać pod samą górę. Jest tutaj wyraźny parking i kilkaset metrów dosłownie wejdziecie na górę, na której jest wieża. Dochodzimy do krzyżówki, ale nie bójcie się, nie ma problemu. Zobaczcie, wszystko jest tutaj pięknie oznaczone. Tablica przy głównej drodze, wielka, gigantyczna, ogromna tablica. A na samym dojściu do wieży, do góry, zobaczcie, są, są pomocnicy w postaci takich właśnie tablic. Jest nowoczesność w zagrodzie. Właśnie za tą barierką udajemy się na górę i widać już, że teren się zaczyna podnosić. Także za parkingiem w prawo, dosłownie po stu metrach, ale na pewno nie przegapicie tego kierunku, bo są tablice. Myślę, że będą też bliżej samej wieży kolejne. Możecie przyjechać tutaj w okolice Leszna Osiecznej na rowery. No a jeszcze taki jeden kontekst naszego dzisiejszego wędrowania to nasza niedawna wycieczka na górę Świętej Jadwigi, tuż koło Leszna. I dzisiaj niejako łączy nas z tamtym miejscem droga Świętego Jakuba, ponieważ ona też tutaj przez Osieczną wiedzie. Niebieski szlak z charakterystyczną muszelką, trasa do Santiago de Compostela, droga pielgrzymkowa, biegnie tutaj także przez Osieczną. Także jeśli wędrujecie, jeśli kolekcjonujecie fragmenty tej drogi, a są tacy yy, także wśród sympatyków tego kanału, no to możecie tutaj przyjechać i połączyć to z wejściem na taką piękną wieżę. A droga jest bardzo dobrze oznaczona. Mamy też tutaj poza wędrówką dawkę informacji. W tym przypadku las to tlen. Takich tablic jest na szczęście coraz więcej. Służą one edukacji. Wiadomo, w tych czasach ekologia jest w cenie. No cóż, wieża ma to do siebie, że trzeba na nią wejść. Ta pod Osieczną jest wieżą drewnianą. Bardzo lubimy drewniane wieże, chociaż tak naprawdę lubimy wszystkie wieże, także te metalowe, kamienne, wszystkie. A na kanale górskim Góry na Nizinach jest ich bez liku już teraz. I te w Wielkopolsce, I te wielkopolskie, jak chociażby wieża Joanny przy Sławie Śląskiej, ale też wieża w Siekowie, także te poznańskie wieże widokowe, podpoznańskie. Są też wieże sudeckie. Polecam Wam najbardziej, najchętniej oglądany film na kanale dookoła Kotliny Kłodzkiej. Tam dwie bardzo fajne, w ogóle więcej fajnych, ale między innymi wieża na Trójmorskim Wierchu, no ale też wiele, wiele innych moich wypraw z głównego szlaku sudeckiego. Tam właściwie chyba moja ulubiona wieża widokowa na Górze Wszystkich Świętych, ale też miałem taką jedną wyprawę, którą też pokazałem na filmie. To było właśnie dookoła Kotliny Kłodzkiej, ale po czeskiej stronie taka metalowa wieża za Orlicą. Tutaj od razu już po pierwszych kilkunastu stopniach otwierają nam się wspaniałe widoki. Ta wieża wyraźnie wystaje ponad wysokość najwyższych drzew, a co za tym idzie, widok jest pełny. Widać tutejsze jezioro w Osiecznej, pod którym według legendy jest jakiś tam tunel. Do końca sprawa jeszcze nie jest zbadana. Ale dodatkowym atutem tego miejsca jest fakt, że owa wieża, która jest dość wysoka jak na wielkopolskie warunki, gdzieś tutaj wrzucę wysokość w filmie, bo nie pamiętam, jest ona zlokalizowana na górze, a zatem widzimy nie tylko z wysokości samej wieży, ale dodatkowo górki wynoszącej się ponad okolice. Zobaczcie sami, jak piękne to tereny. Z tego, co mówił mój przewodnik, u którego dzisiaj będziemy w muzeum z wiatrakami, Jarek Jankowski, to widać stąd górę Świętej Jadwigi. Ktoś tam gdzieś tam w internecie pod moimi filmikami pisał, że widać stąd Przedgórze Sudeckie. Wydaje mi się, że dzisiaj jest takie trochę mleko na horyzoncie i może nie być to takie całkiem pewne, ale przy dobrej widoczności możecie jak najbardziej spróbować. To miejsce ma potencjał, żeby zobaczyć stąd Sudety. Tak mi się wydaje.
Założyłem rękawice, zimno niemiłosiernie, jest pewnie koło zera. Widzieliśmy po drodze szron osadzający się delikatnie na tym, co jeszcze można by nazwać trawą, chociaż ta trawa już jest dawno zmarznięta, a więc szron tu i ówdzie były lekko zamarznięte, czy może zamarzające kałuże. Pamiętajcie, że na tego typu wieżach widokowych, gdzie jesteście kilkadziesiąt metrów, a tak jest tutaj ponad poziom, już hulają zimne wiatry, rękawice i czapka to rzecz obowiązkowa. Ostatnio byłem bez rękawicy i mocno zmarzłem. Schodzimy już na dół i idziemy do Osiecznej, do wiatrakowego Muzeum Jarka Jankowskiego, który nas oprowadzi, czeka z ciepłą herbatą. Jarek, wiem, że oglądasz, będziesz za, siebie, za chwilę siebie oglądał, jak pokazujesz tam swoje muzeum, które jest prze-, przeurocze. Bardzo Ci dziękuję za zaproszenie, bo zaprosiłeś nas tutaj po filmie o królowej, po filmie o górze Świętej Jadwigi. U Jarka możecie dowiedzieć się bardzo wielu ciekawych historii dotyczących regionu, całej Wielkopolski, w ogóle wiatraków. To jest regionalista z krwi i kości, pasjonata i właściciel fantastycznego wiatrakowego skansenu, do którego właśnie teraz się udajemy z wieży widokowej pod Osieczną. Mogę wystawić maksymalną ocenę dziesięć na dziesięć. Piękny widok z samej wieży, doskonała wręcz infrastruktura, blisko parking w Osiecznej, parking, nazwijmy to na przełęczy, za zakrętem śmierci pod samą wieżą, dosłownie trzysta metrów i dodatkowo tablice informacyjne i dodatkowo jeszcze taka wielka plansza przy samej wieży, gdzie możecie sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie. Pięknie zachowana ławeczka, można usiąść, odpocząć. Wieża Jagoda dwa, będziemy tu na pewno wracać, gorąco polecamy.
Z Jarkiem Jankowskim wędruję po wspaniałym obszarze, po terenie Muzeum Wiatrakowym. Gdzie jesteśmy dokładnie?
Jesteśmy na terenie Muzeum Młynarstwa i Rolnictwa w Osiecznej i jesteśmy na wzgórzu tak zwanym Szubienicy.
No właśnie, byliśmy dzisiaj na górze, pokazaliśmy tą piękną górę ze wspaniałym widokiem na Osieczną. Jak nazywa się ta góra?
Jest to wieża widokowa Jagoda dwa.
Jagoda dwa, z niej piękny widok na Osieczną, na tutejsze jezioro. Ale teraz jesteśmy na końcu tej wędrówki, jesteśmy na wzgórzu. Skąd ta nazwa? Skąd, skąd to się wzięło? Bo obecnie nie funkcjonuje, funkcjonowało jeszcze parę stuleci temu.
Tak, jesteśmy na y, historycznym miejscu, y, gdzie dawniej tutaj właściciele zamku, czyli ród Górków, herbu Nałęcz, w tym miejscu właśnie ścinali mężczyzn, natomiast kobiety topiono w tak zwanym babim stawie, gdzie je zaszywano w bydlęce skóry, wkładano małpę albo psa i topiono.
Niezbyt sympatyczna historia, no ale tak było, proszę Państwa. Czy nadal jeszcze funkcjonuje ta nazwa góry?
Nie, już w osiemnastym wieku, praktycznie pod koniec siedemnastego wieku zaczęto stawiać tutaj wiatraki na tym wzniesieniu, których w takim majestatycznej ilości dwunastu sztuk stało tych wiatraków na tym wzniesieniu dosyć długo. Jeszcze były trzy wiatraki w mieście. W sumie Osieczna posiadała piętnaście wiatraków i pięć młynów wodnych.
Idziemy teraz do wiatraka, proszę Państwa, na koniec dzisiejszego filmu z Osiecznej. Gospodarzu, czyń swoją powinność zatem.
Zapraszam.
Hmm?
Mamy pierwszy wiatrak, który widzimy, jest to wiatrak Franciszek. Pochodzi z tysiąc siedemset sześćdziesiątego pierwszego roku. Jest to tak zwany wiatrak u nas nawiedzony, dlatego że
Ten mniejszy po prawej, tak?
tak, dlatego że tutaj w dziewiętnastym wieku jeden z młynarzy zmarł, Franciszek właśnie, i znaleziono go po trzech dniach. Jak mówi legenda, ciało pozostało na miejscu, natomiast duch się ulotnił i pilnuje cały czas tutaj tego obiektu.
Te wiatraki oczywiście przez całe lata, bo muzeum funkcjonuje tutaj od ponad dekady, te wiatraki odnawiałeś, ale także stworzyłeś coś w rodzaju skansenu tutaj, bo piękne przedmioty, właściwie na każdym kroku potykamy się wręcz o jakąś staroć.
Muzeum zajmuje się gromadzeniem artefaktów tutaj z dawnych czasów.
Tu do tego idziemy, tak?
Tak, do, do, dokładnie idziemy do Franciszka.
Mhm.
Jest to akurat teren poświęcony właśnie historycznym elementom, maszynom, które tutaj pracowały w dawnych wiekach. No i tutaj te zasoby gromadzimy. Oczywiście część trzeba odrestaurować, odnowić. No takim dużym wyzwaniem jednocześnie są tutaj obiekty, które tutaj widzimy, gdyż sam wiatrak, żeby jego wybudować, byśmy musieli wyciąć pół hektara lasu.
Mhm.
czyli sto pięćdziesiąt kubików drewna.
Ta góra szubieniczna, tak można powiedzieć, z tego co widzę, składa się z dwóch wierzchołków, na każdym jest wiatrak.
Tak,
Można powiedzieć, że w tej chwili jesteśmy na jednej z tych kulminacji.
dokładnie. Tutaj jesteśmy na praktycznie centrum wzniesienia, gdzie się nam akurat usadowił wiatrak Franciszek, który pochodzi z tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego roku. I tu taka mała ciekawostka, pracował bez przerwy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Taka perła architektoniczna, jeden z nielicznych wiatraków już w Polsce, który jest w pełni wyposażony. No i tutaj między innymi też edukujemy wszystkich, jak dawniej mielono w takim wiatraku, także będziemy mieli możliwość zobaczenia, jak to wygląda wewnątrz.
Jak się otwiera wiatrak w specyficzny sposób, z tego co widzę.
A musimy oczywiście otworzyć drzwi.
Aha. O, super. Mhm. Wnętrze wiatraka.
Jesteśmy już we wnętrzu. No jak widzimy, mamy tutaj w pełni wyposażony obiekt, e, wszystkie maszyny, urządzenia, e, dzięki czemu możemy się dowiedzieć, jak przyjmowano zboże do takiego wiatraka, jak mielono te zboże w takim wiatraku i czym generalnie zajmował się młynarz, który zresztą w dawniejszych wiekach był jednym z najbogatszych gospodarzy.
Schodki na górę, do, do czego? Dokąd prowadzą?
Tak, no mamy tutaj oprócz, y,
Mhm.
y, oprócz y, samej przestrzeni tutaj przemysłowej, mamy również biuro w takim wiatraku, które jak widzimy jest też również tutaj w nienaruszonym stanie. Mamy garderobę, księgowość, kącik socjalny, barek, również pierwszą kasę fiskalną.
O matko, banknoty z prawdziwe z epoki. Można, można pokazać?
Tak, gdzie się... Tak, oczywiście.
Aha.
Mamy z różnych epok, dlatego że no, wiatrak w różnych epokach pracował.
Marki polskie, tak, dobrze widzę.
Tutaj mamy tak marki, yy, nawet mamy francuskie yy, pieniądze, gdyż tutaj mieliśmy, też, też mieliśmy tutaj aspekt mm, francuskich żołnierzy, którzy przebywali na tym terenie.
Obiegały też te, te, te czasami zdarzało się, tak? Aha. Cofnęliśmy się, cofnęliśmy się w czasie, proszę Państwa. Banknoty, butelki z epoki w dawnym wiatraku tutaj w Osiecznej. To wszystko pokazujecie, jak tylko jest okazja. Można tu przyjechać.
Tak, mamy też tutaj część maszyn, która jest w zupełnie nienaruszonym stanie, jak widzimy, oryginalne. Również pochodzą oryginalne worki z epoki, z ostatniej wojny światowej, które też pozostały w tym wiatraku.
Młynarze często przerabiali te worki na kominki zasypowe. Jak widzimy, tutaj mamy taki kominek z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i on jest właśnie zrobiony z takiego worka, który tutaj widzimy. W ten sposób niszczono y, tak y, gospodarczo Rzeszę Niemiecką.
Niepowtarzalna okazja, żeby zobaczyć na naszym kanale wnętrze prawdziwego wiatraka z epoki. Tutaj rozumiem to serce wiatrakowe, można powiedzieć.
Tak, tutaj młynarz nikogo nie wprowadzał, bo bał się, że ktoś podejrzy, jak taki wiatrak jest zbudowany i by mógł sobie po prostu wybudować obok i on by się pozbył miejsca pracy.
Gdzie teraz?
I teraz przejdziemy do pierwszego, do naszego najstarszego wiatraka. Jest to, dodam, jedyne złożenie zabytkowych wiatraków, które występują w takiej ilości trzech sztuk w Polsce.
Jesteśmy w środku najstarszego wiatraka w Osiecznej, tysiąc siedemset sześćdziesiąty pierwszy rok. Do Jarka Jankowskiego y, zapraszamy. Góry na Nizinach y, dzisiaj odwiedziły Osieczną, pobliską górę i tutejsze skarby, tutejszy skansen, tutejsze muzeum. Y, bardzo dziękuję, Jarku, za oprowadzenie.
Również bardzo dziękuję za wizytę i zapraszam do naszego muzeum.
Zapraszamy do muzeum i zapraszamy na kolejny film Góry na Nizinach, jak zawsze w piątek po godzinie szesnastej. Do zobaczenia.